W tym odcinku odejdziemy chwilowo od tematu domowego sprzętu audio i opowiem Wam na Waszą prośbę coś o instalacjach radiowęzłowych, zwanych czasem 100V lub instalacjami PA, czyli Public Address. Wyobraźmy sobie, że dostaliśmy zadanie zaprojektowania instalacji nagłośnienia w dosyć dużym sklepie, powiedzmy odzieżowym. Nagłośnienie to ma zapewnić klientom słuchanie muzyki z niewielkim poziomem głośności. Sklep ma wymiary 30 metrów na 20, plus oczywiście zaplecze. Zadanie nie wydaje się trudne. Na początek założymy użycie po prostu komputera lub jakiegoś playera jako źródła sygnału audio oraz domowego wzmacniacza o mocy 100 W na 8 ohmach, jednego jego kanału i kilkunastu małych głośników umieszczonych na ścianach sklepu, tak jak tu macie na rysunku. Użycie wielu małych głośników, powiedzmy 16 sztuk, jest znacznie lepszym pomysłem niż umieszczenie na przykład dwóch dużych zestawów w jednym miejscu, powiedzmy gdzieś przy kasie, bo po prostu przy nich będzie za głośno, a na drugim końcu sklepu prawie nic nie będzie słychać. No dobrze, ale jak podłączyć 16 głośników do jednego kanału wzmacniacza? Połączenie 16 głośników o impedancji 8 ohmów równolegle, no da nam zbyt niską impedancję w granicach pół ohma, wzmacniacz będzie zbyt obciążony. Podłączenie ich szeregowo natomiast da nam z kolei zbyt dużą impedancję 128 ohmów, a to spowoduje, że nasz wzmacniacz będzie miał zbyt niską moc, zamiast 100 W będzie trochę ponad 6 W. Tak źle i tak niedobrze. Ale możemy podłączyć sobie głośniki w ten sposób, w sposób mieszany, czyli 4 grupy po 4 głośniki połączone szeregowo i całe grupy, te cztery grupy połączone równolegle. I co ciekawe, takie połączenie da nam wypadkową impedancję grupy właśnie 8 ohmów, czyli idealnie. Jeśli każdy głośnik będzie miał powiedzmy około 5 watów, no to cały zespół powinien pracować dobrze. Ale niestety jest kilka problemów. Po pierwsze, instalacja podłączenia 16 głośników w takiej oto konfiguracji będzie dosyć skomplikowana. Potrzeba będzie dużo przewodów i w razie uszkodzenia głośnika lub przewodu znalezienie miejsca uszkodzenia będzie trudne. Gdyby tu się uszkodził przewód, no nie będą grały nam 4 głośniki i musielibyśmy dosyć mocno szukać uszkodzenia w całej instalacji. Po drugie, odległości głośników od wzmacniacza będą duże, zakładając, że wzmacniacz znajduje się na jednym końcu pomieszczenia, powiedzmy tutaj, a ostatni głośnik na drugim końcu, no to przewód głośnikowy prowadzący do niego będzie miał długość co najmniej kilkudziesięciu metrów, a długość wszystkich przewodów w takiej skomplikowanej instalacji no pójdzie już w setki metrów. To zdecydowanie za dużo jak dla wzmacniacza domowego. Straty w przewodach będą bardzo duże, a opór przewodów, zakładając nawet, że użyjemy dosyć solidnych przewodów o dużym przekroju, będzie za duży. No i oczywiście koszty. Przewody głośnikowe o przekroju powiedzmy 2 razy 4 mm kwadrat są dosyć drogie, zatem koszt przewodów może być największą częścią kosztów całego projektu.
Czy jest na to jakaś rada? Oczywiście, wystarczy zastosować typową instalację radiowęzłową. Czym ona różni się od takiej, jaką Wam przed chwilą opisałem? Otóż w instalacji radiowęzłowej stosuje się specjalny wzmacniacz, który na wyjściu głośnikowym ma po prostu transformator. Transformator ten podnosi nam napięcie w instalacji, czyli w przewodach. Przy tej samej mocy będzie tutaj płynął znacznie mniejszy prąd, a wyższe napięcie, co umożliwi nam użycie cieńszych przewodów do podłączenia głośników, mimo że będą one długie. Poziom napięcia w takiej instalacji wynosi około 100 V zwykle, dlatego nazywamy często taką instalację 100-woltową. Dodatkowo wszystkie głośniki w tej instalacji, jak widzicie, są podłączone równolegle, co znacznie upraszcza okablowanie głośników oraz całej instalacji. Oczywiście domyślacie się, że aby było to możliwe, przy każdym głośniku musi znajdować się również transformator, który zamienia z powrotem wysokie napięcie instalacji 100-woltowej na niskie napięcie zasilające głośnik o zwykłej 8-ohmowej impedancji. Takie podłączenie głośników powoduje znacznie mniejsze straty energii w przewodach, mogą być one cieńsze, o mniejszym przekroju. Dodatkowo transformatory przy głośnikach umożliwiają regulację głośności każdego z nich poprzez zmianę przekładni transformatora, co również poprawia sprawność energetyczną instalacji. Okablowanie też jest znacznie prostsze, w razie awarii jej wykrycie jest łatwiejsze. Same zalety. A jak będzie z dopasowaniem impedancji w instalacji radiowęzłowej? Pamiętamy, że w domowym sprzęcie audio przy wzmacniaczach kolumny mają zazwyczaj impedancję 4 lub 8 ohmów, a wzmacniacze są dostosowane do określonej minimalnej impedancji i takich założeń po prostu się trzymamy. Jeśli wzmacniacz może pracować z minimalną impedancją, powiedzmy 4 ohmów, no to możemy do niego podłączyć kolumny 8-ohmowe, 4-ohmowe lub dwie pary 8-ohmowych podłączonych równolegle, co da nam również 4 ohmy. A jak to będzie wyglądało w instalacjach 100-woltowych? No pod pewnymi względami podobnie, ale można to dobierać w różny sposób. Powiedzmy, że mamy wzmacniacz radiowęzłowy o mocy 200 W. I teraz pytanie, ile głośników czy zestawów głośnikowych, takich instalacyjnych z transformatorami, możemy do niego podłączyć. I tutaj zależy to od tego, jakiej mocy będą to głośniki. Ponieważ każdy głośnik jest przyłączany poprzez transformator swój, to jeśli będzie on miał większą moc przy mocniejszym głośniku, no to impedancja uzwojeń transformatora widziana od strony wzmacniacza będzie niższa niż dla głośnika o niższej mocy, który będzie wyposażony w mniejsze trafo o wyższej impedancji wejściowej, jak gdyby. Dlatego można dobierać liczbę głośników po prostu licząc ich moc. Do wzmacniacza o mocy 200 W można przyłączyć 10 głośników 20-watowych lub 20 głośników 10-watowych lub tylko dwa głośniki 100-watowe. Problem z liczeniem impedancji w takiej instalacji możemy w zasadzie pominąć, ale spróbujmy i to sobie policzyć. Zakładamy, że napięcie w instalacji jest stałe i wynosi 100 V.
Moc, jak wiemy, jest to iloczyn napięcia i prądu. Ponieważ prąd możemy wyliczyć z tego wzoru, z prawa Ohma, to możemy obliczyć również moc, mając tylko napięcie i opór, czyli moc równa się U kwadrat przez R. Zastąpmy sobie opór przez impedancję oznaczoną jako Z, no bo dla głośników i transformatorów jest ona charakterystyczna. Zatem mamy moc równa się U kwadrat dzielone przez Z. Wyliczmy sobie z tego Z i widzimy, że impedancja równa się U kwadrat dzielone przez P. Czyli podstawiamy sobie tutaj 100 V, wychodzi nam 10 tysięcy voltów kwadrat dzielone przez 200 watów, czyli impedancja, jaką będziemy mogli obciążyć ten transformator instalacyjny 100V, będzie wynosiła 50 ohmów. Jeśli teraz znamy impedancję głośników, a właściwie impedancję uzwojeń transformatorów widzianych od strony instalacji, to również na tej podstawie można sobie dobrać maksymalną liczbę głośników. Warto byłoby również uwzględnić opór przewodów, zwłaszcza kiedy będą one bardzo długie, oraz zakładamy, że każdy głośnik jest nastawiony na pełną głośność, na odczep dla pełnej mocy. W praktyce zwykle zakłada się nieco większą liczbę głośników niż wypadałoby to z obliczeń, jeśli jest taka potrzeba oczywiście, ponieważ znając opór przewodów i zakładając, że głośniki nigdy nie są nastawione na pełną moc, no to można dołożyć trochę więcej obciążenia, ale lepiej zawsze zostawić sobie pewien zapas mocy. Jak w praktyce wygląda regulacja głośności przy głośnikach instalacyjnych 100V? Najczęściej, tak jak mówiłem, poprzez zmianę przekładni, czyli od strony instalacji, uzwojenie ma kilka odczepów i przez przełącznik dobieramy sobie przekładnię transformatora, co w praktyce spowoduje zmianę poziomu głośności. Stosuje się też czasem regulację odczepami od strony wtórnej transformatora, tak od strony głośnika. Czasem dodatkowo instaluje się tutaj rezystor nastawny, po prostu w ten sposób. Oczywiście on musi mieć sporą moc, taki rezystor, bo tutaj to są już waty. Oczywiście co zwiększa to możliwości regulacji, płynności regulacji, ale powoduje to zawsze pewne straty energii. Oczywiście zawsze można zmienić poziom sygnału przy samym wzmacniaczu, ale przecież nie o to chodzi. Musi także istnieć możliwość regulacji poszczególnych głośników instalacji. No chyba że wzmacniacz ma możliwość pracy wielostrefowej. Wtedy można zmieniać głośność w każdej strefie osobno, ale o tym za chwilę. W większych instalacjach wielostrefowych właśnie stosuje się nawet dodatkowe takie naścienne regulatory głośności, pozwalające jakby lokalnie zmienić poziom głośności dla kilku czy kilkunastu głośników. Osobnym problemem są instalacje, które są wyposażone w system alarmowy. W razie alarmu potrzebny jest regulator głośności, który może być ominięty, czy musi raczej być ominięty, takie są przepisy. Jest kilka na to sposobów. Czasem stosowano dodatkowy przewód, czyli trójprzewodową instalację, ale ma ona kilka wad, dlatego najczęściej stosowana jest instalacja czteroprzewodowa i tą dodatkową parą idzie sygnał sterujący zasilający przekaźniki, które są wewnątrz każdego głośnika instalacyjnego, które po prostu omijają te regulatory głośności. Jest przekaźnik, styki przekaźnika omijają te całe, wszystkie odczepy i powodują, że sygnał alarmowy rozlega się zawsze z maksymalną głośnością.
W instalacjach public address czy też radiowęzłowych nie stosuje się przekazu stereo, bo przy dużej liczbie głośników rozmieszczonych na dużej przestrzeni po prostu nie ma to sensu, dlatego przekaz jest prawie zawsze monofoniczny. Trzeba pamiętać zatem, żeby przekazać do instalacji sumę kanałów lewego i prawego w czasie transmisji muzyki na przykład, która jak wiemy jest realizowana w stereo i jeśli damy tam tylko jeden kanał, no to po prostu przekaz muzyczny będzie niepełny. W dużych obiektach mających osobne pomieszczenia stosuje się często instalacje strefowe. Strefy są czasem traktowane jako osobne, czyli emituje się tam po prostu inne treści lub dzieli się też obiekt na strefy, aby w każdej ustawić inną głośność przekazu audio. Na przykład w jednej strefie można nadawać wyłącznie cichą muzykę, a w innej tę samą muzykę dodając do niej przekazy czy komunikaty słowne. Strefy także są używane w celu opóźnienia dźwięku, kiedy nagłaśniamy bardzo duże obiekty na wolnym powietrzu, a odległości pomiędzy grupami głośników są tak duże, że trzeba opóźniać dźwięk, aby słuchacze z tylnych stref nie słyszeli najpierw dźwięku ze swoich bliskich głośników, a potem z dalszych. Oczywiście wtedy potrzebujemy więcej niż jednego wzmacniacza lub wzmacniacza wielostrefowego oraz urządzeń mikserskich ze specjalnymi urządzeniami do opóźniania sygnału audio z wieloma sumami dla poszczególnych stref. Kiedyś głośniki radiowęzłowe kojarzyły się z czymś na kształt tak zwanego kołchoźnika, czy też szczekaczki. Kołchoźnik to był taki charakterystyczny głośnik naścienny, osłonięty materiałem, a szczekaczka to głośnik tubowy umieszczony zwykle na słupie, taki jak na dworcach kolejowych. Dzisiaj głośniki radiowęzłowe wyglądają już zupełnie inaczej, a przede wszystkim mają one znacznie lepszą jakość dźwięku. Również wyglądają one już bardzo estetycznie, często są robione w ten sposób, aby nie były bardzo widoczne, aby komponowały się po prostu z wystrojem pomieszczeń. Najczęściej w pomieszczeniach używane są dzisiaj głośniki sufitowe, bardzo wygodne w montażu i dobrze umieszczone akustycznie. Produkuje się też głośniki w kształcie lampy czy żyrandola. Ogólnie głośniki radiowęzłowe dzielą się na sufitowe, naścienne oraz do użytku poza budynkami. Te ostatnie oczywiście muszą być odporne na warunki atmosferyczne, wilgoć, zmiany temperatur. Są to najczęściej głośniki tubowe oraz kolumny dźwiękowe. Oczywiście jakość dźwięku z systemu radiowęzłowego nie jest tak wysoka jak w instalacjach domowego audio, czy też w profesjonalnych instalacjach nagłośnieniowych scenicznych. Wynika to trochę z samej zasady użycia dużej liczby małych głośników oraz samego zastosowania takich instalacji, ponieważ służą one raczej do celów informacyjnych i jako uzupełnienie tła dźwiękowego. A jak wygląda wzmacniacz dla instalacji radiowęzłowej? Oczywiście podobnie jak zwykły wzmacniacz, ale jak już wiemy, musi on być wyposażony w transformator wyjściowy podwyższający napięcie w instalacji. Transformator taki musi być sporych rozmiarów, im większą moc chcemy przenieść, tym większe musi być to trafo. Bywają też wzmacniacze, które nie mają takiego ciężkiego transformatora. Wytwarzają one od razu sygnał audio o podwyższonym napięciu. Dzięki niekonwencjonalnej konstrukcji miałem kilka razy okazję naprawiać takie wzmacniacze. Ich konstrukcja jest trochę podobna do konstrukcji wzmacniaczy klasy G, czyli z podwyższeniem napięcia zasilania w miarę wysterowania.
Istnieją nie tylko instalacje 100V, we wzmacniaczach tego typu często jest możliwość przełączenia się na pracę 70V lub nawet 50V, czyli w tym przypadku przekładnia jest nieco mniejsza. Również zazwyczaj wzmacniacz taki ma możliwość przyłączenia dodatkowego głośnika, takiego zwykłego o niskiej impedancji, choćby dla odsłuchu dla operatora radiowęzła. Czasem wzmacniacze takie są budowane jako końcówki mocy, czasem jako kombajny zawierające również odtwarzacz CD, radio, możliwość odtwarzania z pendrive'a, Bluetooth, a także posiadające kilka dodatkowych wejść mikrofonowych i liniowych. Taki kombajn nie wymaga użycia dodatkowego miksera, po prostu mamy cały system w jednej obudowie. Jeszcze niedawno miałem taki kombajn w serwisie i mógłbym Wam go pokazać. To był model trzystrefowy o mocy 340 W, taki jak widzicie na zdjęciu. Miał on na pokładzie radio, odtwarzacz CD, wejście USB oraz oczywiście kilka innych wejść, również mikrofonowych. Na wyjściu audio 100V było tutaj klasyczne duże trafo, ale co ciekawe, już zasilacz sieciowy był przetwornicą. Zastosowanie systemów radiowęzłowych jest ogromne, od sklepów aż do stadionów i dużych instalacji na otwartych przestrzeniach, parkingach, terenach targowych itd. Instalację taką znajdziemy w większości hipermarketów, w hotelach, kościołach, salach wykładowych, restauracjach, obiektach sportowych, basenach itd. Wszędzie tam, gdzie trzeba rozmieścić dużą liczbę niewielkich głośników, taka instalacja jest najczęściej stosowana. Oczywiście dzisiaj są już alternatywne rozwiązania, na przykład stosowanie aktywnych głośników bezprzewodowych ze wzmacniaczami, które komunikują się na przykład przez Wi-Fi czy Bluetooth. Nie wymagają one specjalnych instalacji okablowania, niepotrzebne są te transformatory i tak dalej, ale za to wymagają zasilania, czyli nie są one do końca bezprzewodowe, no i dodatkowo wymagają instalacji routerów Wi-Fi oraz infrastruktury sieciowej. Coś takiego ma znacznie większe możliwości w zasadzie pod każdym względem, bo nie mamy tutaj ani ograniczeń mocy, ani jakości dźwięku. Można na przykład stosować nowoczesne kolumny, tak zwane projektory dźwiękowe, pokrywające precyzyjnie wybrane obszary nagłaśnianej przestrzeni. Jeden z takich projektorów pokazywałem Wam już na tym kanale. Są już takie instalacje, ale na razie ich koszty są nieco wyższe niż tradycyjnych 100-woltowych instalacji radiowęzłowych. Nowoczesne instalacje radiowęzłowe stosuje się nawet dzisiaj w domach mieszkalnych. Niektóre firmy oferują takie rozwiązania o całkiem dobrej jakości dźwięku i sporych możliwościach. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że po jego obejrzeniu będziecie już wiedzieli nieco więcej o budowie i działaniu instalacji radiowęzłowych oraz czym różnią się one od instalacji domowego sprzętu audio. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.